Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku newsowym na moim kanale. Dzisiaj z góry chciałabym Was przeprosić, jeżeli słyszycie mówienie przez nos. Niestety jestem chora, nie wyleczyłam jeszcze kataru, a trochę się wydarzyło od ostatniego odcinka newsowego, więc nie mogłam sobie odpuścić nagrania tego filmiku. Standardowo, zanim przejdziemy do tematów odcinka, to zachęcam Was do zasubskrybowania kanału, zostawienia dzwoneczka, aby nic nie przegapić oraz łapki w górę, jeśli ten film Wam się spodoba. No i oczywiście, jeśli macie jakieś swoje newsy, które warto, aby znalazły się na kolejnym odcinku newsowym, to podsyłajcie je na mojego Instagrama Gazel Horse Team, a teraz już lecimy do omawiania tematów odcinka. A zaczniemy sobie od tematu, który już się pojawił jakiś czas temu, ale troszeczkę w innym wymiarze. Otóż influencerka Aga Grzelak, bardzo znana od wielu lat influencerka lifestyle'owa, wrzuciła na swój Instagram kilka zdjęć ze swojej ostatniej podróży. Nic by w tym nie było dziwnego, gdyby nie to, że tą podróż odbyła na koniu. I tym razem defektem było nie tylko to, że nie miała na sobie kasku, a w głównej mierze to, w jakim stanie i w jakim sprzęcie ten koń był. A był on ogólnie rzecz biorąc całkiem chudy, nie można było tam się dostrzec jakiejś specjalnej masy mięśniowej. Na pewno nie takiej, aby dźwigać dorosłą kobietę w czasie podróży. W pysku zaś ten koń miał wędzidło, kiełzno, które zdecydowanie nie powinno się znaleźć w rękach początkującego jeźdźca, którym no poniekąd Aga Grzelak jest. No i cóż, ze strony fanów i nie tylko fanów Agi Grzelak posypała się masa komentarzy zwracająca uwagę na to, w jakim ten koń był stanie i w jakim był on zaopatrzeniu, w negatywny sposób komentując wybór oraz promowanie takiej formy zwiedzania świata przez Agnieszkę. Oczywiście nie obyło się również bez komentarzy broniących i twierdzących, że ten koń absolutnie nie ma źle i wszystko jest tutaj w porządku, bo przecież koniowi lepiej będzie w takiej formie spędzać czas niż na przykład na morskim oku. No i co tu dużo mówić na ten temat. Przede wszystkim fajnie by było, gdyby Aga w jakiś sposób się odniosła do tych komentarzy. Niestety nie można było tego ujrzeć na jej profilu ani w tamtej sytuacji, ani w aktualnej. Zdecydowanie powinna poszerzyć swoją świadomość w zakresie jeździectwa, skoro tak bardzo lubi zwiedzać świat z końskiego grzbietu, jak to mówi w opisie swoich materiałów. Bo podróżowanie konno jest jak najbardziej super, o ile nie odbywa się to kosztem konia, który no najlepiej nie wygląda. Jestem ciekawa, co Wy o tym sądzicie, a teraz już lecimy do kolejnego tematu. Założę się, że na 100% większa część z Was słyszała o tej sprawie, ale to jest dowodem na to, że tym bardziej warto ją omówić w odcinku newsowym. Otóż całkiem niedawno pewien chłopak z okolic Wejherowa ukradł konia i postanowił go wprowadzić do swojego domu po schodach. Brzmi absurdalnie?
Ale to jak najprawdziwsza prawda. Tą sprawę poruszyło naprawdę wiele portali informacyjnych. Pojawiła się ona również w wiadomościach, a na jednym z serwisów możemy przeczytać. Ta interwencja była dla policjantów niemałym zaskoczeniem, gdyż zgłoszenie dotyczyło 19-latka, który ukradł klacz i chciał ją wprowadzić na klatkę schodową. Młody mężczyzna został zatrzymany przez wejherowskich dzielnicowych za kradzież klaczy i podczas próby wprowadzenia jej do budynku mieszkalnego. Policjanci zabezpieczyli zwierzę i przekazali je właścicielowi. 19-latek spędził noc w areszcie i usłyszał zarzuty za kradzież, za którą grozi kara pozbawienia wolności nawet do 5 lat. Na szczęście klaczy nic się nie stało i została przekazana właścicielowi. Próbowałam się doszukać, ale w gąszczu tych wszystkich informacji nie mogłam znaleźć tej jednej perełki, która powiedziałaby, dlaczego on właściwie chciał to zrobić. No bo umówmy się, istnieją dużo lepsze i łatwiejsze do ukradzenia przedmioty, czy też, nie wiem, inne przybytki niż koń. Tym bardziej, jeśli nie mamy gdzie go trzymać. Bo co innego ukraść konia, gdy mamy jakiś ogródek, pastwisko, nie wiem, inne konie, wśród których można tego konia ukryć. A zupełnie coś innego, gdy po prostu zabieramy go z czyjejś stajni, przechodzimy przez Wejherowo i próbujemy go schować do swojego domu, wchodząc po schodach. Na TikToku można było się nawet natknąć na filmik, na którym było widać moment, w którym ten chłopak idzie sobie przez miasto z tym koniem. No i okej, sprawa brzmi absurdalnie, sprawa brzmi śmiesznie, ale wyobraźcie sobie, jaki stres musiał czuć właściciel tego konia, który oprócz tego, że dowiedział się o tym, że koń został ukradziony i nie ma go w stajni, to jeszcze w dodatku dowiedział się, że był ukradziony w takich okolicznościach, gdzie dosłownie koń mógł się zerwać i wbiec pod jakieś auto. W mieście na konia, pod opieką niedoświadczonej osoby, czyha naprawdę całkiem sporo niebezpieczeństw. Całe szczęście, że nic się nie stało. To brzmi, jakby coś tam zagrało na zasadzie zakładu, jakiegoś głupiego, śmiesznego pomysłu, który poszedł trochę za bardzo nie tak. Ale jeśli wiecie coś więcej na ten temat, to dajcie znać w komentarzu. I współczuję bardzo koniowi oraz właścicielowi, to na pewno był mega stres i nerw. W ostatnim czasie całkiem głośno robi się na temat komponentów paszowych, które mają być sprowadzane z Ukrainy, a konkretniej powiązane z tym zbożem zanieczyszczonym, o które w całej Polsce wybuchła ogromna afera. Raz na jakiś czas możemy na grupkach jeździeckich dotyczących pasz i nie tylko dostrzec różne przejawy, doniesienia i informacje na temat firm paszowych, które te komponenty sprowadzają. Jakiś czas temu na jednej z grupek padła informacja, że w jednej z marek paszowych znalazł się kamień, jakiś kawałek gruzu, zaś kolejna osoba w paszy od innej marki znalazła styropian. Pisząc, że kontaktowała się w tej sprawie z obsługą klienta marki Agrovital, od której w odpowiedzi telefonicznej otrzymała informację. Złożoną reklamację dostałam informację, że komponenty zamawiają z Ukrainy, Białorusi, nie mają wpływu na to, co i jak do nich przyjedzie. Ale dobrze, że jest tą pasza na mokro, bo styropian w wodzie wypłynie. Osobiście mnie to zaniepokoiło, ponieważ jest to firma, od której ja zamawiam paszę i zadzwoniłam tam z pytaniem dotyczącym tego, czy komponenty są faktycznie sprowadzane z Ukrainy. W komentarzach można było zobaczyć spekulacje dotyczące tego, że jest to zboże tak zwane techniczne, czyli to zanieczyszczone, spleśniałe, które mogliśmy zobaczyć na niektórych filmikach na TikToku. Telefonicznie otrzymałam od przedstawiciela tej marki informację, że komponenty nie są zamawiane z Ukrainy, a już tym bardziej nie jest to zboże techniczne, jak się potocznie teraz mówi, i że kontaktują się z tą osobą, aby tą sprawę wyjaśnić i aby było napisane sprostowanie na ten temat. Jeśli zaś chodzi o styropian, to z tego co wiem, czasem w paszach może się zdarzyć jakaś taka wkładka z niejadalnych rzeczy, mimo że jest to oczywiście całkowicie niedopuszczalne. Często wina nie leży po stronie producenta i czasem ciężko takim sytuacjom zapobiegać. Ta sytuacja przedstawiona w poście jest dosyć alarmująca, patrząc na reakcję firmy, którą ta osoba opisała. Jednak z drugiej strony telefonicznie uzyskałam całkowicie inną informację i cóż, jestem ciekawa, jak ta sprawa będzie się rozwijać. Na grupkach jeździeckich możemy zobaczyć całe listy firm, które zdecydowały się na zakup tych komponentów paszowych zepsutych. Firm jest naprawdę bardzo dużo. Ja starałam się je wszystkie przejrzeć, ale z tego co widziałam, Agrowitalu tam nie było. Ogólnie raczej nie dopatrzyłam się tam żadnej ze znanych mi marek paszowych, ale jeśli Wy więcej czasu poświęcaliście tej liście i znaleźliście tam coś ciekawego, to dajcie znać w komentarzu. A teraz coś już bardziej sympatycznego. Na Cavaliadzie w Krakowie można było porozmawiać i zobaczyć nowy, bardzo interesujący startup w dziedzinie jeździectwa. Dlaczego interesujący? Bo odpowiadający na potrzeby pewnej grupy jeźdźców, pewnej grupy koniarzy, którzy są zainteresowani maskami do inhalacji koni. Słuchajcie, ja w temacie inhalacji jestem całkowitym laikiem, bo nigdy nie miałam potrzeby, aby się w tym temacie uczyć, ale dobrze wiem, że na tym rynku jest dosyć nieciekawa sytuacja. Osoby, które potrzebują inhalacji dla swoich koni, są albo zmuszone do jakichś własnych rozwiązań typu wiaderko i inhalator, albo do zakupu bardzo tanich, średnio opłacalnych produktów, albo mogą kupić produkt z wyższej półki, który mimo wszystko jest w wielokrotnie wyższej cenie. I tych masek, tych rozwiązań na rynku jest naprawdę bardzo, bardzo mało. Po szybkim researchu na polskim rynku nie znalazłam nawet 5 produktów różnych, które by się do tego nadawały. A przecież problemy oddechowe to nie jest problem, który dotyka jakąś małą rzeszę koni.
Equihero to są maski do inhalacji z elastycznego, ale wysokiej jakości materiału, anatomiczną potylicą, z możliwością dopasowania do różnych rodzajów rozmiarów pyska konia, które są kompatybilne z większością dostępnych na rynku nebulizatorów. Choć zaznaczają, że na dłuższą metę chcą stworzyć własne, dedykowane rozwiązanie. Brzmi to naprawdę fajnie i cieszę się, że w tej branży zaczyna się coś bardziej dziać i że będzie więcej dostępnych rozwiązań na rynku, bo znam kilka osób, które mają konie, czy opiekują się końmi, które mają problemy oddechowe i potrzebują takich masek, a nie są w stanie sobie pozwolić na tą markę najdroższą, Flexineb ona się bodajże nazywa, u których inhalatory kosztują po 5000 zł. Maski dla odmiany będą kosztować złotych 890, teraz mają na stronie jakąś promocję. Słuchajcie, to nie jest współpraca, po prostu uznałam, że to fajne i Wam to polecę. Z góry mówię, że ja w rękach tego nie trzymałam, nie wiem, z czym to się je, ale też nie byłabym zbyt dobrym materiałem na testera, bo <laughs> nie mam żadnego absolutnie porównania, ale ufam i wierzę, że Wy, znawcy w tym temacie, jesteście w stanie to ocenić, więc po prostu wrzucam Wam linka do tej strony w opisie. No i na sam koniec całkiem interesująca sprawa, znowu ze zbiórką w tle. Na grupie Końscy Weterynarze, Kowale i Trenerzy pojawił się ostatnio post przestrzegający przed zakupem i oglądaniem pewnego konia. Przestrzegam przed sprzedającą konia. Sprzedaję konia Baby Boy. Koń kulawy, kaszle, sarkoidę, w tym jeden idealnie pod popręgiem. Sprzedająca kłamała, że nie ma. Bałagan w paszporcie, wpisany ogier, nie wiadomo kto i kiedy jak kastrował. Dzikus w obejściu, nie szanuje ludzi w ogóle. Nie przeszedł badań lekarskich. Negatywna opinia weta. Sprzedająca kłamała w każdym z tych aspektów. Cena widzę teraz obniżona mocno po naszej wizycie dziś. Nie dajcie się nabrać na tego konia. Takich postów przewija się całkiem sporo na tego typu grupkach. No wiadomo, różne sytuacje bywają i ludzie się przed różnymi sytuacjami przestrzegają. Więc dlaczego postanowiłam omówić to w newsach? Ponieważ zainteresował mnie jeden z komentarzy, który pojawił się pod tym postem. A to nie jest ten koń, na którego ta dziewczyna robiła zbiórkę, że taki chory, a później na zawody jeździła i dodała ogłoszenia, że koń zdrowy? I okazało się, że to jest ten koń. Jedna z osób podrzuciła linka do zbiórki, która jest już aktualnie zarchiwizowana, w którym mogliśmy przeczytać opis zachęcający do wpłat na tego konia. Mój ukochany koń, partner w sporcie i przede wszystkim przyjaciel, w wieku zaledwie 5 lat ma zdiagnozowanego czerniaka worków powietrznych. Do jego wykrycia doszło przypadkowo, wskutek kontrolnej endoskopii górnych dróg oddechowych i prawdopodobnie tylko dzięki temu wiemy o tym problemie i możemy działać, póki nie jest za późno. W zbiórce mogliśmy przeczytać, że jedynym ratunkiem jest Za 11 tysięcy złotych dla tego konia, a dodatkowo można było przeczytać taki oto wpis. Sam zakup konia z długo odkładanych wcześniej pieniążków był dla mnie i dla mojej rodziny bardzo dużym wydatkiem, dlatego zwracam się o pomoc w walce o życie mojego ukochanego konia. Liczy się naprawdę każda, nawet niewielka wpłata. Z góry bardzo dziękuję wszystkim, którzy nam pomogą. Wierzę w siłę internetu i serca koniarzy. W jednym z komentarzy można było przeczytać rozszerzoną historię opowiedzianą przez osobę, która bardziej interesowała się tym tematem. W 2022 roku Klaudia W. założyła zbiórkę na leczenie Baby Boya. Według opisu Wałach zachorował na czerniaka i potrzebował regularnego podawania drogich leków. Obecnie ten sam koń jest wystawiony na sprzedaż jako zdrowy, nigdy nie kontuzjowany, bez jakiejkolwiek wzmianki o konieczności leczenia lub przebytej chorobie, a wszystkie posty z dramatyczną prośbą o pomoc zniknęły z internetu. Dziwi również fakt, że przy tak dużym problemie finansowym i zdrowotnym para regularnie jeździła na zawody, bo wszyscy wiemy, że takie wyjazdy tanie nie są. Według opisu zbiórki na samą informację o chorobie właścicielka zaczęła oszczędzać. Z tego samego opisu wynika, że już zakup konia był ogromnym wydatkiem zarówno dla właścicielki, jak i jej rodziny. A mowa tutaj o równoczesnym utrzymaniu dwóch koni, regularnych wyjazdach na zawody i leczeniu raka i oszczędzaniu. Konsultowałam się ze sprzedającą, twierdziła, że zmienili sposób leczenia na droższy, trochę to zastanawiające, skoro poprzedni już był za drogi, i jakoś uzbierali te pieniądze, a koń został całkowicie wyleczony bez możliwości nawrotów i konieczności dalszego leczenia. Nie jestem weterynarzem, nie wiem, czy tak się da, ale wydaje mi się bardzo podejrzane, że właścicielka usunęła wszystkie posty na temat raka, a było tego trochę, i zupełnie przemilczała chorobę w ogłoszeniu. Nie twierdzę, że na pewno jest tutaj jakaś próba oszustwa, ale po prostu zadziwiająco dużo elementów się nie zgadza i chciałabym Was przestrzec, żebyście uważali przy transakcjach z tą osobą. I komentarz ten faktycznie wzbudził wątpliwości. Przede wszystkim podejrzane jest to, że wszystkie te posty i informacje dotyczące choroby konia zostały usunięte lub pominięte. Jakby próbowano tę całą sprawę zataić. Jak podpowiada zdrowy rozsądek, prawdopodobnie dlatego, aby nie wzbudzało to podejrzeń w trakcie wystawiania konia na sprzedaż. Jak można przeczytać w jednym z komentarzy, koń został wystawiony za 55 tysięcy złotych. Aktualnie żadna oferta jego sprzedaży nie jest dostępna i możliwa do wglądu. Niepokojące też są informacje dotyczące zawodów oraz dziwnych priorytetów, jeśli chodzi o leczenie, utrzymanie konia. Ogólnie cała sprawa brzmi bardzo podejrzanie, dziwnie i no trochę sama stanowi taką przestrogę przed wpłacaniem na zbiórki. To bardzo przykre, bo zbiórki poruszają serca osób empatycznych, które chcą wpłacić jakiś swój pieniądz, podzielić się swoim dobrem, a często są w taki czy inny sposób wykorzystywane. Jestem ciekawa, co Wy sądzicie o całym tym temacie i bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego materiału. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego. Dajcie znać, co sądzicie o wszystkich tematach, które dzisiaj poruszyłam w odcinku. Pamiętajcie, że w opisie tego filmiku znajdziecie wszystkie moje kody rabatowe. Jeżeli dotarliście do tego momentu, to zostawcie komentarz Koń po schodach. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału, zostawieniu dzwoneczka oraz łapki w górę, jeśli ten filmik Wam się spodobał. Zapraszam też na Instagrama, gdzie pokazuję moje życie oraz pracę z koniem Quantico. Jeszcze raz wielkie dzięki za oglądanie, do zobaczenia i cześć!